Patrycja i Agata dotarły na miejsce, gdzie został wezwany patrol.
Koniec imprezy!
Alkohol w miejscu publicznym. Aspirant Agata Urlik.
Złaź z tego murka.
I dokumenty przygotujcie. Dowody osobiste, legitymacje szkolne.
Lena?
Mama?
Twoja stara jest z policji?
No Krzysiek, gratuluję. Niezłą laskę sobie wyrwałeś.
Angela, weź się zamknij, co?
Wszyscy się zamknijcie. I dokumenty. Raz, dwa, wszyscy.
Ja też?
Powiedziałam wszyscy, więc tak, ty też. I nawet nie próbujcie zwiewać. Jak chcesz to rozegrać?
Nie wiem. Na razie mam ochotę ją udusić. Powiedziała mi, że po lekcjach będzie uczyć się z Czarkiem.
Czarek powiedział to samo, ale tym zajmiemy się później.
Nie chcę, by trafiła do systemu. I tak mam z nią zbyt dużo problemów. Na dodatek jeszcze mój były mąż, no przecież od razu by się dowiedział.
Dobra. Zgłosimy, że już się rozeszli i nikogo tutaj nie zastałyśmy.
Dzięki.
Spoko, zrobiłabyś dla mnie to samo.
Wynoście się stąd. Piwo do kosza, a ty zostajesz.
Idę z nimi.
Lena, to nie czas na fochy. Robicie jak mówimy, albo wszyscy lądujecie na komendzie.
Okej, już nas tutaj nie ma. Widzimy się potem, mama.
No co?
Myślałam, że między mną i Leną jest lepiej, że znalazłyśmy jakąś nić porozumienia. Ale wychodzi na to, że moja córka stała się po prostu jeszcze lepszą aktorką. Rano w żywe oczy kłamała mi, że po lekcjach będzie uczyć się z Czarkiem. A zamiast tego włóczy się z jakimś podejrzanym towarzystwem. I ten chłopak, którego pocałowała. Widać, że to zwykły bandzior.